Siemanko, dzisiaj jesteśmy w Bielsku na Enduro Trails, także pojeździmy sporo, zarówno pod górę, jak i z góry. Jest piękna pogoda, mam ze sobą oczywiście synonima, także lepiej być nie może. No i co, idziemy jeździć. I jedziemy sobie Daglezjowym, czyli takim fajnym singielkiem podjazdowym. Jak widzicie, mimo że jest pod górę, to jest całkiem fajnie i przyjemnie. Tu są porobione zakręty i tak dalej, także wcale się nie nudzi. No i widzimy się za chwilę na górze. No i jesteśmy na szczycie. Zaczniemy sobie od twisterka, idealna trasa na rozgrzewkę, dość gładka, z zakrętami, z bandami, także lecimy.
Jedziemy znowu do góry. Skrót. I chyba udało mi się już wyczuć w miarę optymalny kadr do nagrywania, ale to sobie jeszcze sami ocenicie. No i co? Ja się powoli toczę i widzimy się na górze. Troszkę się zaciągnęło chmurami, ale bądźmy dobrej myśli, może przejdzie. A tymczasem jesteśmy na starym zielonym. No i jedziemy. Gdzie?
Lecimy właśnie cygana, bo nie miałem czasu nawet powiedzieć. Tyle tu się dzieje. Ach, masakra.
No powiem tak, jak lubicie, kiedy trasa urywa wam ręce, to polecam cygana na rowerze do XC. Kurczę, znowu wam zapomniałem nagrać jakąś końcówkę na miejscu, więc robię to na szybko teraz. No co tu dużo mówić, fajnie spędzony dzień, wyjeździłem się do bólu, nawet dosłownie do bólu, bo miałem w planach jeszcze troszkę pozjeżdżać, ale zakończyłem jazdę nieco wcześniej z powodu małej gleby. Troszkę się potłukłem i jakoś tak przeszła mi ochota <laughs> na dzisiaj. Bardzo chętnie bym wam pokazał, ale niestety akurat tego przejazdu nie nagrywałem. Także nauka na przyszłość, że trzeba nagrywać wszystko i albo będę miał glebę na taśmie, albo po prostu się wtedy nie będę wywracał. Zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce. No i co? Do zobaczenia. Cześć.